Ten świat dzisiaj zabrania szyszynce, aby wydzielała dimetylotryptaminę. Mimo że jest to naturalny hormon szyszynki, neurohormon, który wydziela się w czasie modlitwy i w czasie oddania duchowego i głębokiej wiary. Jest to dimetylotryptamina i się zabrania wydzielania, a jeśli szyszynka nie słucha establishmentu, no to trzeba to po prostu w jakiś sposób wytworzyć. Daje się człowiekowi odpowiednie preparaty, które są wkładane do jedzenia, do innych rzeczy, aby szyszynkę osłabić, czyli ograniczyć jej wydzielanie dimetylotryptaminy, która jest określona jako molekuła oświecenia. W czasie śmierci dimetylotryptamina wydziela się w ogromnych ilościach, zalewając cały mózg, aby wyłączyć ścieżki neuronalne, czyli wszystkie winy i lęki, aby dusza mogła wypłynąć ze spokojem, żeby była wolna od władz ciała. I dusza wypływa sobie radośnie, wznosząc się ku doskonałości Bożej, bo taka jest wola Boża. A dzisiaj się właśnie zabrania ciału, aby ono wydzielało dimetylotryptaminę, ale jeśli nie można jemu rozkazać, to po prostu daje się różnego rodzaju preparaty, które deformują szyszynkę. Na przykład jest taki preparat, który powoduje, że szyszynka zamienia się w ząb, czyli pokrywa się szkliwem wapiennym i staje się niezdolna do działania. Można oczywiście to cofnąć. Można to oczywiście cofnąć, to się cofa i tak zwana nazywa się dekalcytacja. I w tym momencie szyszynka ponownie przywraca tą równowagę, ale nie można tego znowu uczynić mechanicznie, bo mechanicznie zalewanie swojej głowy, mózgu dimetylotryptaminą nie przyniesie takich efektów jak wynik modlitwy, który powoduje, że to się dzieje. A dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź jest też bardzo prosta. Bo ciało jest przeznaczone do świętości. Ono też musi dostąpić tej chwały. I dlatego ciało jest chemiczną strukturą, poddane jest chemicznej strukturze w tej chwili, ale ostatecznie nie. W tej chwili przez chemiczną strukturę naturalne hormony ciała, wpływa to na ciało, ciało zaczyna doświadczać boskiej tajemnicy i zaczyna się też przemieniać.